Witajcie, witajcie. A co teraz robię? To taka kompleksówka.
Wygląda to niepokojąco.
Otóż przyjeżdżają do mnie członkowie mojej rodziny, na przykład znajomi, i wykonuję kompleksówkę, to znaczy wymianę olejów, wymiany, yy, wymianę olejów silnika, yy, dodatki, wiadomo, cała ta klasyka jest tu stosowana.
Silnik, silnika.
Za chwileczkę będę wymieniał yy, wahacz w tym Mercedesie. Zostało ono, zostało mi jeszcze tutaj do zrobienia hamulce, hamulec ręczny, który jest tutaj bębnowy. W Mercedesie mamy hamulec yy, ręczny bębnowy na tylnej osi razem z tarczowym hamulcem nożnym. O, teraz właśnie Cerateka dodaję. Yy, zasadniczo olej do Mercedesa wlewam zawsze od strony filtra, czyli od tej strony. Tutaj mamy stary olej.
No właśnie, jak to wygląda. Filtr, olej.
osiem tysięcy kilometrów przejechane. Tutaj akurat ten Mercedes jeździ na Millersie pięć W czterdzieści. Według specyfikacji do Mercedesa Mercedes-Benz dwa dwa dziewięć trzydzieści jeden i dwa dwa sześć pięć. pięć W trzydzieści nie jest według tej specyfikacji, a to według katalogu jest specyfikacja Mercedesa. No i teraz w ramach tej kompleksówki, tak jak tutaj widać, dodaję, płuczę sobie Cerateka olejem i dodaję. Zaraz będę wlewał olej. Pod spodem mam już filtr oleju zakręcony, filtr oleju, pod spodem mam już korek zakręcony. Mówię filtr oleju, bo akurat filtr oleju powinien być zakręcony w samochodach Dacia, Renault jeden dwa jeden trzy T C E. Natomiast tutaj filtr oleju jest z góry. I tutaj zgodnie z tym, co podpowiadają mi jeżdżący Mercedesami, powinno się olej wlewać od strony filtra oleju i dopiero potem się go powinno zakładać. Ma to związek z pompą, która tutaj jest zastosowana. No tak twierdzą. No więc ja korzystam z wiedzy fachowej ludzi, którzy jeżdżą tymi samochodami i stosuję to samo, te same metody, które mi tu podpowiadają. Jeszcze tego Millersa tutaj przepłuczę, bo szkoda środka.
O. I za chwilę będę go wlewał do silnika. Tu do silnika wchodzi sześć litrów oleju z haczykiem, tak niektórzy mówią, że sześć i pół. No wiadomo, sześć litrów plus dodatki, to będę w tych granicach się mieścił. Oczywiście sprawdzę sobie stan oleju po jego zalaniu. O, widać, że już leci olej, że tutaj przepłukał sobie dodatek Cerateka. Zaraz dostawię sobie światełko i będę wlewał i będę wlewał. W dalszej kolejności będę wlewał. O, maseczka, ty mi tutaj nie lataj. O, dobrze. No i teraz mogę sobie już spokojnie wlewać olej. Wleję tą całą piątkę. Po czym yy, zakręcę filtr. Filtr mam tutaj już przygotowany. Mercedesa oryginalny. Pokażę. Proszę bardzo. Filtr Mercedesa oryginalny. Tak to wygląda. Do dwieście cztery. I oczywiście mam już przygotowany tutaj zestaw uszczelek. Wymieniony, nowy. Zaraz je będę y, smarował olejem. Także to już czeka na włożenie. Teraz wlewam olej.
Zadowolony z auta?
Ja?
Tak, ty.
Ja jestem zadowolony. Zawsze jestem zadowolony z auta. No dobra, wlewamy.
Marino psują i naprawiają.
Dokładnie. Sam, same się psują.
A tak, same się psują. Jak stoi, to się nie psuje.
Jak stoi, to rdzewieje, też się psuje.
Rafał mam taką sprawę do ciebie.
No.
I jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
Zadowolony z auta?
Ale kto?
Ty.
To nie jest mój samochód. <laughs> Ale generalnie rzecz biorąc, fajny samochód, ładnie jeździ.
Ale możesz być.
Jeździłem nim jakiś czas.
Ale ludzie nie dbają o te samochody. To widać.
Byłem niedawno tutaj, prosili mnie, żebym naprawił tylny hamulec. W samochodzie wyciekł płyn i okazało się, w Mercedesie wcześniejsza wersja, tak, <clears throat> że w tym samochodzie no totalnie zaniedbany, totalnie zaniedbany z tyłu ten samochód.
dwieście dwa?
Yy, dziwię się, że ludzie doprowadzają samochody do takiego stanu.
Yy, tu w tych samochodach niestety hamulce są, przewody hamulcowe są lakierowane. Co prawda co innego piszą, ale to są oryginalne, oryginalne przewody hamulcowe do Mercedesa. Tak to wygląda. Będę je montował do tego Mercedesa, bo tutaj zrobiłem też złączkę. Z tyłu hamulce lecą, niestety. Musiałem zrobić złączkę. No jest sprawny, hamuje. Złączka jest wykonana solidnie. Jest to praktykowane. Ta złączka daje radę, wytrzymuje sto sześćdziesiąt barów, także jest bardzo, bardzo wytrzymała. I ta złączka pozwala na to, żeby na przykład awaryjnie naprawić hamulce, żeby potem je naprawić. No bo wiadomo, złączka, zresztą hamulce też są łączone, przewody hamulcowe. Mamy specjalny przyrząd, który służy do tego, żeby... O, a gdzie jest mój kapturek?
Rafał, chyba samochód na drodze.
No. Słucham?
Odjedź samochodem, bo nie może przejechać na pole.
Kurwa, to muszę się przebrać.
Co słuchaj, to można było i tak zrobić. Tylko najpierw się zobacz, szyny muszę wyciągnąć, na to opatrzę, umuruję. Ja to mówię tak, zawiesisz na pełnym pustoku tu zawiesisz, tu kurwa masz, tu są te filary, to tu się odsunie, zawiesisz na pustoku, tu na pustoku, dopiero e, znaczy na, na tregra, na tregrze dopiero koksy będziesz mógł.
No przejechał.
Dookoła objechał.
No i dobrze.
Kartówka. Już. A tylko będzie lotał z tym telefonikiem, piździkiem, kurwa, nie ma wiadomo co robi.
Jak sobie, jak sobie na...
Ja go nazwę zrobić.
Jak tego, no to po co łeb, głowę zawraca?
Eee, ta młodzież. To wszystko idzie na dziady. Na dziady to wszystko idzie.
Trzeba będzie zjechać chyba nim.
Mało tego. Jak postawię za tobą, to ciebie zablokuję.
Możesz postawić tam, pod wiatą.
Faktycznie, to wtedy Hubert Kadżarem podjedzie tutaj.
No to mnie to dziesięć na ile? Na cztery, na sześć. I cały komplet zabrali.
Czekaj.
No to trzeba podać wymiary będzie kompletu. Ale to i tak jak to mówię, jak wyjedzie ta ze ścianami, bo od zachodu przecież to to kurwa tak, wywalimy te deski, za to trzeba dookoła pojechać tu pojedynczo.
Dobra, zanim on tam na te pole pojedzie, zanim wróci, to,
Tu pojechać tu w środku, to ja patrzował.
to wymienimy olej. Nie?
Musisz pożegnać się godnie z widzami.
Co?
Możesz się z widzami pożegnać, bo...
Na razie. To znaczy...